Z pierwszymi kategoriami wiekowymi. Drodzy Państwo, oczywiście zachęcamy do korzystania również z usług naszych partnerów. Możecie Państwo jeszcze sprawdzić sprzęt pod względem technicznym pod namiotem Shimano. Są już, widzę na trasie, gdzieś tam ruszają się również fatbike'i. Możecie Państwo wypożyczyć, zerknąć, jak jeździ się na takim sprzęcie. Również do wygrania dzisiaj będzie weekend ze Skodą. Samochód już czeka. No i tutaj zasady rywalizacji przedstawimy Państwu później. O godzinie 10:45 rozpoczynamy również rywalizację. A myślę, że przede wszystkim dobrą zabawę w wyścigach dziecięcych. Godzina 10 start w pierwszych kategorii na okrążeniach skróconych. 10:30 trzy okrążenia, mężczyźni M1, kobiety K1, K2, K3, K4. Godzina 11:30. Tutaj przypominam, kategoria M5, dodatkowo cztery okrążenia do pokonania i panowie JM2, K2 i K5. O godzinie 11:45 pierwsza dekoracja dzisiaj, no ale cały ten grafik, ten harmonogram możecie Państwo spojrzeć na niego w biurze zawodów pod namiotem Bike Atelier. Także zachęcamy jeszcze raz bardzo serdecznie, jeszcze trochę czasu, dosłownie kilka chwil do rozpoczęcia pierwszych wyścigów. Punktualnie o 10 byśmy chcieli ruszyć z tymi pierwszymi kategoriami młodzieżowymi, także myślę, że jeszcze przez 2-3 minuty dosłownie będziemy przyjmować zapisy i przeniesiemy nasze stanowisko już na linię startu.